Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w którym pokażę dwa ostatnie przerzutniki synchroniczne podstawowe o nazwie D i o nazwie T. Są to przerzutniki o jednym wejściu, nie tak jak w SRIJK o podwójnym. Dobra, zacznę od narysowania. Mamy tak, wejście D i zegar. I wyjścia podobnie jak wszędzie. I drugi przerzutnik T. Tu mamy T i tutaj zegar C, wyjście i zanegowane. Ok. Tak wyglądają. Różnią się tylko tą literką D i T. I teraz tablicę prawdy dla D. No to jest jedno wejście, więc jest możliwość tylko 0 i 1. Taka kombinacja. I D jest taki, że na wyjściu jest dokładnie stan taki, jaki był poprzednio. Czyli mamy 0 i 1. Czyli jak wprowadzimy 1, to będzie 1, 0 to będzie 0. Aha, no i oczywiście te stany będą się przełączały wtedy, gdy będzie określony takt na naszym zegarze, bo to jest synchroniczny. Dobra, i co teraz w naszym przerzutniku T? Tablica prawdy wygląda tak, że jak możemy mieć znowu tylko 0 albo 1 i dla 0 to jest stan poprzedni, a dla jedynki to jest stan zanegowany poprzedni. Teraz możemy narysować siatki. 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1, 0. I tutaj wejścia są Q, a tutaj się pośpieszyłem. To by było do 4, czyli do dwuwejściowego przerzutnika, a nasze są znacznie mniejsze, bo są przecież jednowejściowe, czyli to jest zwykły kwadrat. Rysujemy tak. Nasze wejścia 0 albo 1, bo mamy jedno wejście. Zaczniemy od D, a tu wejście Q i wyjście. I teraz patrzymy, jak mamy wejście 0, to na wyjściu mamy 0. Czyli tutaj niezależnie od stanu poprzedniego mamy 0 i 0. A dla wprowadzonej D1 mamy 1. To teraz jak on zapamiętuje? Dlaczego to jest przerzutnik, jak nie zależy właściwie od wejść? No bo te stany się zmieniają tylko, gdy na przykład mamy zegar. Pokażę to w kolejnym odcinku, na przykładzie zegarów. I stan będzie ustawiony tylko na zboczach schodzących, czyli te, które właśnie pogrubiam. A w pozostałych tych częściach, jakkolwiek by nie było, no to jest zapamiętany ten stan tak długo, aż nie dojdziemy do kolejnego takiego zbocza. I teraz mamy D, zrobimy jeszcze siatkę do T. Tu mamy wejście i jedno i drugie. Stan poprzedni wejście. I teraz patrzymy znowu. Dla wejścia T to mamy stan poprzedni, czyli 0, 1, a dla jedynki mamy zaprzeczenie stanu poprzedniego, czyli dla 0 będzie 1, dla jedynki będzie 0. I zostało nam jeszcze wzbudzenia, tablica wzbudzeń. Na górze nic się nie zmienia, z poprzedniego stanu przechodzimy na następny. I dla jakiego to będzie D? Z 0 na 0 i tak dalej. Tu mamy. I teraz stan następny jest jakby taki sam, jak wprowadzamy na wejściu. Czyli patrzymy na ten tutaj stan, na tą kolumnę i to jest nasz stan kolejny, tak? I dla jakiego D? Dla D dokładnie takiego samego jak to. Czyli patrzymy na tą kolumnę i tablica wygląda tak. Dokładnie tak samo jak ta kolumna. Czyli to nie jest trudno zapamiętać. A dla przerzutnika T, Q przechodzi na Q, 0, 0. Tutaj mamy tak, że wygląda ona tak. I teraz spróbuję wyjaśnić. Jak mamy Q stan poprzedni, no to znowu przechodzi z 0 na 0, z 1 na 1, zaprzeczenie z 0 na 1, z 1 na 0. Więc z 0 na 0, z 0 na 0 przechodzi dla 0. Z 0 na 1 przechodzi dla 1, z 1 na 0 dla 1 i z 1 na 1 0. Czyli jak to zapamiętać, że przy zmianie sygnałów z 1 na 1, z 0 na 1 albo 1 na 0 mamy jedynki, a jak się nic nie zmienia, to mamy 0. I tak wyglądają wszystkie istotne rzeczy w tych przerzutnikach. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.